Relacje oglądają Państwo dzięki Polskim Składom Budowlanym Mrówka, Myślenice.
Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Po emocjach muzyczno-tanecznych związanych z ceremonią otwarcia, a także koncertami festiwalowymi oraz doznaniami kulinarnymi w Małopolskiej Szkole Gościnności, artyści Międzynarodowych Małopolskich Spotkań z Folklorem spowodowali, że głośno, kolorowo i hucznie zrobiło się także na myślenickich ulicach. Obserwujecie Państwo barwny korowód tutaj ulicami Myślenic. Jakie wrażenia, która z grup wywarła na Państwu najle- najlepsze, największe wrażenie?
No na pewno zespół z R P A i zespół z Meksyku.
Dlaczego?
No takie egzotyczne, inne niż po prostu tutaj wszystkie te, które są w tej chwili widoczne u nas.
Jak Pani ocenia tę imprezę?
Uczestniczyłyśmy w dwóch koncertach, w czwartkowym i wczorajszym. No, jesteśmy drugi raz, bo w zeszłym roku byliśmy też na, praktycznie na wszystkich koncertach. Uważam, że to jest kapitalna impreza, promująca nie tylko region nasz, ale generalnie folklor z różnych stron świata.
A co takiego jest w folklorze, czy tym właśnie afrykańskim, czy europejskim, czy, czy naszym rodzimym, że przyciąga aż tylu fanów?
Myślę, że muzyka i stroje, przede wszystkim stroje fol- folkloru z każdego kraju, nie?
trzystu pięćdziesięciu uczestników festiwalu przemaszerowało w barwnym korowodzie z ronda imienia marszałka Marka Nawary na Myślenicki Rynek, czyli na główną arenę festiwalu.